Dzień dobry Państwu. Zmarł były prezydent Izraela Szymon Peres. Przeczytam Wam teraz artykuł, który ukazał się w internecie. Prezydent Duda zabrał na pokład Kwaśniewskiego i rabina Schudricha. Na pogrzeb byłego prezydenta Izraela Szymona Peresa zjechali się w piątek liczni światowi przywódcy. Do Izraela udał się również prezydent Andrzej Duda. Na pokład prezydenckiego samolotu zabrał ze sobą byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i naczelnego rabina Polski Michaela Schudricha. Michael Schudrich to jest obywatel amerykański, który wcześniej był rabinem w Japonii, obecnie jest rabinem w Polsce i wyrażał się, że jego zadaniem jest zwiększenie populacji Żydów w Polsce do dwudziestu pięciu tysięcy do roku dwa tysiące trzydziestego, o ile dobrze pamiętam. W uroczystościach pogrzebowych Szymona Peresa uczestniczy około sześciu tysięcy osób, w tym wielu światowych przywódców na czele z prezydentem U S A Barackiem Obamą. Są obecni francuski prezydent François Hollande, prezydent Niemiec Joachim Gauck. Przewodniczący autonomii palestyńskiej Mahmoud Abbas stoi na czele delegacji kilku przedstawicieli palestyńskich władz. Na pogrzebie pojawił się również prezydent Andrzej Duda, który zabrał na pokład swojego samolotu byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i rabina Michaela Schudricha. Ich wspólne zdjęcie pojawiło się na Twitterze. Źródło: Andrzej Hierchowicz, K P R P, prezydent Duda yy, zabiera na pokład prezydenta Kwaśniewskiego i rabina Schudricha. Yy, Szymon Peres jest urodzony w Polsce przed drugą wojną światową jako Szymon Perski. Nazwisko Peres jest nazwiskiem zmienionym. Jest jednym z najwybitniejszych polityków izraelskich. Zmarł w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat w nocy z wtorku na środę w Tel Awiwie, dwa tygodnie po doznaniu udaru mózgu. W latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego był prezydentem Izraela, dwukrotnie pełnił stanowisko premiera, przez wiele lat był ministrem i posłem. Był też jednym z twórców historycznego porozumienia z Oslo z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku między państwem żydowskim a Organizacją Wyzwolenia Palestyny O W P, które stworzyło podwaliny pod autonomię palestyńską. Za swoje wysiłki na rzecz procesu pokojowego został rok później uhonorowany pokojową Nagrodą Nobla. Drodzy Państwo, wracając do tematu, żeby go dobrze zanalizować, prezydent Andrzej Duda zabiera na pokład swojego samolotu byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i Były prezydent Aleksander Kwaśniewski ma prawo korzystać z tego samolotu w uroczystościach tego typu. I jak widzimy, korzysta, dlatego że chce po prostu zwiedzić kawałek świata i za darmo mieć bilet lotniczy. Natomiast wracając do naszego prezydenta Andrzeja Dudy, ja uważam, że Andrzej Duda nie powinien jechać do Izraela, drodzy Państwo, na ten pogrzeb, dlatego że Szymon Peres był politykiem, który dla naszego kraju źle życzył. Dlatego, że przeczytam Wam drugi artykuł. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące czternastego roku, yy, zamieszczony przez Jarka Kefira na jego blogu Kefira. Szymon Perski był, Szymon Peres był yy, na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie i tam wygłosił mowę do studentów i do kadry, drodzy Państwo, uniwersyteckiej, do profesorów, żeby Polaków, studentów nie uczyć historii. Dlatego, że historia to jest, drodzy Państwo, to już było, to są tylko wojny, nieszczęścia, nie ma potrzeby uczenia, drodzy Państwo, ludzi o historii, trzeba budować przyszłość, nowość. Pytanie jest tylko jedno. Dlaczego Żydzi, drodzy Państwo, organizują dla swojej młodzieży wycieczki do Oświęcimia, wycieczki do byłych obozów koncentracyjnych w Polsce? To znaczy, nas Polaków Szymon Peres namawia, nakłania, żebyśmy nie uczyli się swojej historii. Natomiast jeżeli idzie o historię dla swojej młodzieży, no to on, drodzy Państwo, oczywiście jest za tym, żeby młodzież izraelską tej historii uczyć. I czytając ten artykuł z dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące czternastego zamieszczony przez y, Jarka Krefina, y, Kefira. Szymon Peres. Odciąć Polakom nauczanie historii. Holokaust i Jedwabne wystarczy. Dostarczam wam szokujące w swej wymowie przemówienia Szymona Peresa, prezydenta Izraela. Twierdzi on, że należy odciąć Polakom nauczanie historii, bo wystarczy nam przecież syjonistyczna interpretacja Holokaustu z naciskiem na syjonistyczną interpretację wydarzeń w Jedwabnym. Nie muszę chyba mówić, że tego typu strategia jest jedną z długofalowych strategii pisania historii na nowo. Syjoniści chcieliby pisać historię na nowo tym atramentem, którym drukują te puste dolary. Yy, dolary, drodzy Państwo, nie są drukowane przez yy, syjonistów, ale to jest oddzielny temat. Yy, bank, czyli Fed, jest pod kontrolą kapitału byłej europejskiej arystokracji. Ale tak jak powiedziałem, zajmę się tym tematem później. Dlaczego nauczanie historii jest tak ważne? Wracając do artykułu. Historia oprócz bycia nauką w sensie stricte dostarcza także cennych wniosków i przemyśleń na temat ludzkiej psychologii, stanu ducha, choćby naszych słabości, reakcji w sytuacjach ekstremalnych, wad i zalet. Historia uczy, jak zachowują się ludzie, społeczeństwa, narody postawieni przed naprawdę rozmaitymi sytuacjami i z tego powodu jest cenną nauką. Pokazuje, czego możemy się spodziewać, powtarzając wybory, błędy mające miejsce w przeszłości, czego należy unikać i czym warto się wzorować. Nie chodzi wcale o prawicową, bogoojczyźnianą interpretację historii, bo historia wcale takiej nauki nie niesie. Nie ma lepszej nauczycielki o ludzkim charakterze, słabościach, działaniach niż historia. Możesz zwątpić w ludzkość, studiując wiele tekstów źródłowych z tej dziedziny wiedzy. I do tego Was zachęcam. Zamiast czytać książki typu History for Dummies zero dwa tysiące czternaście, wydane przez nie wiadomo kogo i według nie wiadomo jakich zasad poprawności politycznej, sięgnij po teksty źródłowe, pisane przez świadków wydarzeń, najczęściej historyków i kronikarzy. Drodzy Państwo, jeżeli Szymon Perski, Szymon Peres na Uniwersytecie Jagiellońskim wygłosił przemówienie propagandowe, zachęcające i, jakby to powiedzieć, nakazujące nieuczenie w Polsce polskiej młodzieży, studentów naszej polskiej historii, a pragnę zwrócić uwagę, że my Polacy nie jesteśmy uczeni swojej historii, drodzy Państwo, dlatego że wiele tematów z historii, które powinny być naświetlone zarówno w podstawówce, w liceum czy na studiach wyższych, po prostu tych tematów nie ma. My historii w tej chwili nie jesteśmy uczeni, jesteśmy uczeni po łebkach historii, ale to świadczy o tym, jaki jest, drodzy Państwo, trend polityki Izraela w stosunku do naszego kraju, żeby nie uczyć nas historii, żeby obniżyć poziom edukacji w Polsce. Dlatego moim zdaniem nie ma sensu marnować benzyny i pieniędzy na nią wydanych na samolot prezydencki Andrzeja Dudy, żeby lecieć do Izraela, drodzy Państwo, na pogrzeb yy, Szymona Peresa. Ja pragnę zwrócić uwagę, że Lech Kaczyński, który zginął w katastrofie w Smoleńsku, która de facto była zamachem, na jego pogrzeb nie przyleciał jego sojusznik ze Stanów Zjednoczonych, ten sam prezydent Barack Obama, który udał się do Izraela. Nie przyleciał, poszedł, drodzy Państwo, grać w golfa. Dlatego, jeżeli komuś oddajemy hołd, za pieniądze podatnika, to ta osoba powinna być tego faktycznie godna, a nie pieniądze podatnika na wycieczkę turystyczno-krajoznawczą wydawane są po to, żeby dwaj prezydenci, Andrzej Duda i Aleksander Kwaśniewski, napili się dobrego wina w Izraelu i sobie zwiedzili kraj. Moim zdaniem, drodzy Państwo, jest to zachowanie niepoprawne, dlatego że przed drugą wojną światową prezydent Mościcki miał tylko trzydzieści pięć osób swojego personelu. Natomiast kancelaria Andrzeja Dudy liczy kilkaset osób. Albo rządzący Polską będą się liczyć z pieniędzmi podatnika, albo, drodzy Państwo, nigdy podatki nie będą niskie, dlatego że urzędnicy po prostu te pieniądze zmarnotrawią. I na tym chciałbym zakończyć swój komentarz do wylotu trzydziestego września, czyli wczoraj, delegacji rządowej z Warszawy na pogrzeb byłego prezydenta Izraela Szymona Peresa, który urodził się w Polsce, mówił po polsku, a jego prawdziwe nazwisko było Szymon Perski.